Jest ze mną Waldek z nauki jazdy Bielik z Białegostoku. Pokażemy Wam, jakie czynności musimy wykonać w ramach przygotowania do jazdy na kategorię A1, na kategorię A2 i na kategorię A i na kategorię AM też. Waldek nie będzie tego pokazywał, tylko zobaczymy, jak Waldek nauczył Emilkę, Emilka, dobrze pamiętam? Emilkę tych wszystkich czynności. Startujemy. Emilka dopiero zdała egzamin na prawo jazdy, a to oznacza, że ona wszystko to dokładnie wie. Emilka, lecimy od początku do końca. Wszystkie czynności w ramach przygotowania do jazdy. Właśnie zaczęłaś egzamin. Przypomnij sobie tą szczęśliwą chwilę, jak zaczynałaś zdawać egzamin na prawo jazdy. Lecimy. Pani Emilio, wylosowała Pani poziom płynu hamulcowego i światła drogowe. I tu już pan egzaminator nic nie mówi.
Jasne.
Lecimy samodzielnie.
Dobrze, najpierw warto sprawdzić napięcie łańcucha, ponieważ tego egzaminator nam nie powie, a trzeba to za każdym razem sprawdzić. Sprawdza się go tak, że rękawiczką po prostu dotyka się tutaj i jak widać łańcuch jest napięty i nasmarowany.
Musi być zgodnie z zaleceniem producenta. Jedziemy dalej.
Dobrze. Teraz płyn hamulcowy. Płyn hamulcowy znajduje się tutaj, powinien być powyżej minimum. O, tutaj jest kreseczka. I warunki, aby sprawdzić poziom płynu hamulcowego, to motocykl musi być postawiony pionowo oraz musi być na równej powierzchni. No a teraz światła drogowe nam zostały. Do świateł drogowych musimy odpalić motocykl. Odpalony i tutaj na razie się świecą nam światła mijania. I teraz przełączymy sobie na drogowe i jak widać się zmieniły.
I przy okazji mamy niebieską kontroleczkę na panelu.
Dokładnie.
Siak, wszystko gra. Lecimy dalej.
Dobrze.
Kontynuujemy egzamin.
Dalej musimy sobie ustawić lusterka i musi być to drugą ręką niż jest postawiona na tym, gdzie jest lusterko.
Czyli tak na krzyż.
O, dokładnie. I w tym lusterku widzimy tutaj ramię, w tym to, co jest za nami raczej. I są ustawione. I Dobrze.
Kontynuujemy. Proszę się przetransferować do właściwej pozycji. Tu są trzy możliwe zmiany kierunku jazdy. My za motocykl możemy wyjść. Przepraszam, my za linię możemy wyjść, ale motocykl wyjść za linię nie może. I zobaczcie, że mamy tutaj już ustawione lusterka, sprawdzony łańcuch. Emilka odstawia motocykl na stopkę, co jest zadaniem egzaminacyjnym. I w zasadzie możemy już jechać do kolejnego zadania egzaminacyjnego. I tak macie to robić, jak uczą w nauce jazdy Bielik. Emilka zdała za pierwszym razem. Muszę Wam powiedzieć, że to był najnudniejszy egzamin świata. Bezbłędnie. Serio, Emilka właśnie zdała egzamin na prawo jazdy, a tam z tyłu, o tam, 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 o tam, tam, tam gdzieś jest. O, machają do nas z Bielika. Waldek z Bielika, polecam.